Zadanie piąte. Wyrażenie takie jest równe. No to zróbmy. Pierwiastek 81 minus pierwiastek 49 równa się 9 minus 7, czyli 2. Odpowiedź A jest poprawna. Co ja tu chciałam powiedzieć? Dziewiątka, bo to jest wynik pierwiastku z 81 i siódemka to jest nasz wynik pierwiastku 49. No i teraz to. Pierwiastek ze 144 to jest 12. Plus pierwiastek z 25 to jest 5, czyli poprawna odpowiedź to 17, czyli odpowiedź D. Tutaj trochę mi to ścięło. Czyli tu było D, a to było A. I to wszystko w tym zadaniu. Zapraszam Ciebie na kolejne. A, i oczywiście jak masz jakieś pytania, no to pytaj, chętnie na nie odpowiem. I zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia.